Dobra, już tam się opryskały, jesteśmy na owsie. Rzadko zeszedł to i zielska pełno. Tylko nie wiem, tej takiej trawy kurnej jakby pełno zawsze u każdego jest. Taka trawa, że no i takie cudeńko jakieś rośnie. Albo taka trzciniasta, takie trzy rodzaje. No jak tutaj rzadziej, to sito, a zielono. Bo deszcz nie padał, wilgoci nie było, wszystko nie zeszło. Tak samo pszenżyto. Jak gęsty pas, to na przykład jest jeden pas cały na pszenżycie, że nic nie ma chwastów, bo gęste było. A gdzie rzadkie, gdzie woda pospływała, bo to wtedy ulewy byli, gdzie, a, no i wymroziło, bo to po, skoro wiosnę, zaraz przymrozki co byli, to w marcu wymroziło, rzadkie, to zielska pełno. Już rośnie. Temu tutaj będzie trzeba mieszankę. No tam, na tamtym co była kukurydza, no to powójka rośnie. I trochę tego też. Ale jeszcze pszenżyta się walnie i będzie gitarka. Trzeba będzie jeszcze tam właśnie owies opryskać i jeszcze pszenżyta. Poczekać czternaście dni, a potem sprężynowanie będzie. Tak od razu to nie wiem, czy tam ruszać od razu, to trochę zgnije. Nie będzie się zapychać może. No to najpierw jest susza, susza, a potem jak ci przyleje, twarda ziemia się z suszy zrobi. Właśnie kiedyś byli zimy, to ziemia pękała. Się, jak właśnie pamiętam, wody było wysoko, zresztą wody to było wysoko. W studni na trzeci krąg. A teraz szósty krąg prawie ciągle non stop. Strasznie jest nisko i będzie twarda gleba. Teraz zresztą jeszcze sierpień, miesiąc do września jeszcze się zdąży posprężynować. No już tu z brzega patrzę na życie. Tu nie widać, potem podejdę. Już zaczyna zielono, już zaczyna ta trawa jakaś rosnąć. Orgowie, tu samoloty nad nami tak latają, że nie gadać, orgowie może coś rozwalają. Tu nic, nic, nic nie ma chwastów, a nagle każdy pełno chwastów ma.
A potem za parę lat powiedzą, że roz, rozwalili, rozsieli, bo że nie chciało rosnąć, to chwastami zawalili. No tam bardzo tam żyta nie widzę, tam gdzie niegdzie może te zamurki, co już wyschło fest. No, trawka od mniej więcej taka, a nie, to ta sama, ale taka inna, już patrzę po ich się wwala. Najgorzej to na bruzdach. No i tutaj coś, burta słomy była. Troszkę jest zboże, ale mało, ale to mało, te zamurki. Ale tego zielska to nie ma, takie pasami. Tutaj bardzo nie ma, tutaj pas jest, tam bardzo tak nie ma. I będzie trzeba teraz wziąć, owalić. Mówię, posprężynuję. A październik, listopad się walnie wapno na górę. Na zboża trzeba będzie wapno walnąć i wsio. U nas wszędzie kukurydza cała usycha, nie? A, te, a tego nic nie usycha, powiedz, jakie kolby ma. Zawsze te dwie kolby ma duże. To późno posieję w maju. To dobra, że to ziemia, bo to czwarta klasa. Tak jeden gada, to na czwartej tylko walniesz troszeczkę gnoju, albo popryskać, albo tylko delikatnie gnojowicy zlać i te potasu tylko walnąć i urośnie. Może nie za wysoko, ale... No nie za wysoko, to wtedy właśnie w kolbę pójdzie. Jak po... Czym wyższa to... W domu mam próbkę to. Też mają. Pod jednej więcej nawaliłem trochę. Tak samo N P K. Późno to już mają po, po dwie, po cztery kolby. Może takie nie za dużo, ale mają, bo to później... Ale u mnie to uschnięte. Bo to tak jest, jak gęście posiejesz, to te koło po tym gęście to jest inaczej. Jak rzadko to przewieje i zaraz się pousycha. Cała kukurydza. No nic, to by było na tyle. My zaraz jedziemy, drugi opryskiwacz i zaraz owiec następny się uwali.
No, a jutro to może pszenżyta, bo już nie wiem, czy się wyrobimy. Się wyrobi, to się wyrobi, się zrobi, jak nie, to nie. Do następnego. Hejka, trzymać się. Róbcie żniwa i będzie czas trochę może do odpoczynku. Z tydzień i dalej do roboty. Będzie. No ja tu już mam zresztą luzik kukurydzy nie mam, wydatku już nie mam na kukurydzę. Jak się nie posieje znowu kukurydzy, to też nie będę miał wydatku. Pojedź kukurydza, gdyby teraz siał to dwa hektary, to pojedź dwa tysiące ponad. Za same skoszenie folię. A tak tylko za kombajn zapłacić trzysta pięćdziesiąt, to jest różnica. Dwa tysiące zostaje. A mleko to to samo, pa nic. Coś ja już powiedzieć od maja nie daję, ale to będę musiał coś nagrać, no. I różnicy nie ma. Te cukrowy dają, powiedzieć, trochę zmniejszyli, bo te upały. A teraz znowu po, dają po wiadrze trochę ponad. I kukurydzy nie dostają. No sam prawie sianie powiedzieć.